W piątek w godzinach wieczornych funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Pabianickiej Komendy Powiatowej Policji zatrzymali dwóch pabianiczan podejrzanych o dystrybucję narkotyków, dwudziestosiedmioletniego Krzysztofa R. i dziewiętnastoletniego Mariusza N. W wyniku przeszukania miejsca zamieszkania jednego z nich znaleziono dwadzieścia sześć gram marihuany, dwa tysiące siedemset sztuk torebek foliowych przeznaczonych do porcjowania narkotyku oraz susz roślinny nieokreślonego rodzaju. Jak nas poinformował dzisiaj rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji, prokurator nie zastosował wobec zatrzymanych aresztu tymczasowego. Od wczoraj na skrzyżowaniu ulic Kilińskiego i Grota-Roweckiego nie działa sygnalizacja świetlna. Tworzą się w tym miejscu liczne korki, dochodzi również do kolizji. Dzisiaj w samo południe wydarzył się tutaj wypadek. Fiat Cinquecento jadąc ulicą Grota-Roweckiego od Orlej nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu samochodowi ciężarowemu jadącemu ulicą Kilińskiego. W wyniku zderzenia Fiat okręcił się o dziewięćdziesiąt stopni i zatrzymał kilka metrów dalej.
No ja Tak,
A razem państwo jechaliście, dobrze.
Tak, no ja też dostałam w głowę, spadły mi okulary i nie ukrywam, nic nie widziałam.
tak, ale
Dopiero teraz, jak założyłam okulary.
I stąd państwo wyjeżdżaliście.
Tak, tak.
Ten ciężarowy samochód skąd jechał według pana?
chyba stamtąd, tam zajechałem drogę, nie, nie, nie wiem. Nie wiem.
Nie pamiętam pan.
A my też wyjechali od kogo?
Czy są świadkowie tego zdarzenia?
Bo
Tak.
Ja nie
Czy ktoś widział?
My jesteśmy tutaj i
wiem, ja w tej, ja w tej chwili nie kojarzę.
Aha, o, bardzo dobrze.
Nie ukrywam.
Akurat są tutaj kompetentni ludzie.
akurat yy, staliśmy Lublinem, yy, skręcaliśmy w lewo, no i pan wyjechał nam, nie widział po prostu przez Lublina, wyjechał prosto i dostał.
No więc jak Akurat staliśmy, czekaliśmy na lewoskręt. Wyjechał.
No i ten ciężarowy jechał w tamtą stronę.
Tak, tak, tak.
Strażacy jako pierwsi udzielili pierwszej pomocy kierowcy i pasażerowi Fiata. Po kilku minutach przyjechało pogotowie, które zabrało poszkodowanych do ambulatorium. Na tak ruchliwym skrzyżowaniu służby odpowiedzialne za działanie sygnalizacji powinny reagować natychmiast. Niestety w tym przypadku tak nie było. Również kierowcy powinni jeździć ostrożniej i pamiętać, że nie są jedynymi użytkownikami tego skrzyżowania. Są również piesi, którzy, aby przejść na drugą stronę, muszą niejednokrotnie czekać po kilka minut. Wniosek z tego nasuwa się jeden. Gdy nie działa sygnalizacja, ruchem, przynajmniej w godzinach szczytu, powinien kierować policjant.
czternaście budynków znajdujących się w zasobach komunalnych kwalifikuje się do rozbiórki, poinformował Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. W drewnianym budynku przy ulicy Wysokiej prace już się rozpoczęły. Trzy kolejne przewidziane do rozbiórki w tym roku zlokalizowane są przy ulicach Kochanowskiego sześć, Konopnickiej dziewiętnaście i Kościelnej dwa. Pozostałe osiem posesji czeka na zakończenie prac przygotowawczych. Są wśród nich budynki, których współwłaścicielami są osoby prywatne. W takich przypadkach, aby rozebrać budynek, wymagana jest pisemna zgoda współwłaściciela. Należy również określić podział kosztów z rozbiórką związanych. Z niektórych mieszkań należy także wyprowadzić lokatorów, co w sytuacji, kiedy brakuje wolnych lokali, opóźni te czynności. Decyzję o rozbiórce wydaje Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego. Na ostatnim posiedzeniu Zarząd Miasta przyjął projekt uchwały Rady Miasta o nadaniu nazwy nowej ulicy. Radni z Komisji Spraw Obywatelskich zaproponowali, ażeby obecna droga bez nazwy, odchodząca od ulicy piętnastego Pułku Piechoty Wilków na wysokości posesji numer dwadzieścia osiem, nazywała się ulicą Kasztelańską. Karnawałowy bal zuchowy odbył się w minioną sobotę w Szkole Podstawowej numer trzy. Impreza została przygotowana przez Namiestnictwo Zuchowe Pabianickiego Hufca Z H P. Blisko czterdzieścioro przyszłych harcerzy z wszystkich gromad zuchowych wykorzystało ostatnią sobotę karnawału na tańce i pląsy. Ponieważ był to bal maskowy, wszyscy przygotowali atrakcyjne stroje, które na pewno już jutro wykorzystają ponownie na ostatkowych balach przebierańców.
W ostatni weekend karnawału wielu pabianiczan bawiło się na balach, przyjęciach i prywatkach. Na zaproszenie agencji Enrico w piątek do Pabianic przybył Don Wasyl i zespół Roma. Czy gościliście już wcześniej w Pabianicach?
O, chyba od kilkudziesięciu lat po raz pierwszy, ponieważ pamiętam jeszcze, jak byłem młodym chłopcem, jak gościliśmy w Pabianicach z tą naszą dużą Romą, ponad trzydzieści osób.
A to jest już ta nowa Roma, tak?
Ja bym powiedział, że może to już ta Roma taka w mniejszym składzie, bo w zasadzie jesteśmy trzecim pokoleniem zespołu Roma, bo Roma, jak może i telewidzowie niektórzy pamiętają, istnieje od roku czterdziestego ósmego. My jesteśmy już trzecim pokoleniem tego zespołu Roma. Ym, aczkolwiek zmienił się y, styl naszej muzyki. Przede wszystkim to jest ważne, że ona jest oparta na korzeniach y, naszego narodu muzyki, natomiast bardziej jest, została taka stylizowana. Oparta jest, program jest oparty w ogóle na moich repertuarach, co nie znaczy, co nie znaczy, że w programie mamy czardasze, tańce, piosenki, chociażby nawet tutaj po mojej lewej stronie jest wybitny skrzypek cygański, wspaniały zresztą wirtuoz Robert Lakatosz. No, dwie piękne Dziewczyny, gwiazdy, które pracowały przez wiele, wiele lat w Teatrze Moskiewskim i w teatrze w Petersburgu, w Rosji. Są to autentyczne cyganki, które obecnie pracują z nami na stałe w naszym zespole. Jest również ze mną tutaj wybitny akordeonista, kompozytor, aranżer, Parnoraj i wiele, wiele innych gwiazd. Postawi- postawiliśmy na gwiazdy w tym zespole, w składzie. Po prostu e, nie ma czasu dla statystów, bym może tak powiedział. E, wszyscy są gwiazdami w tym zespole. Zespół liczy w zależności od charakteru programu od ośmiu osób do piętnastu.
Wywiad z Don Wasylem przeprowadziliśmy na kilkanaście minut przed rozpoczęciem balu, który zaplanowany został w sali gimnastycznej dawnej szkoły położnych przy ulicy Zamkowej jeden. Niestety z planów nic nie wyszło. Zamiast stu par na parkiecie przy dźwiękach cygańskiej muzyki bawiło się tylko około trzydziestu osób. Jaki tego powód? Czyżby pabianiczanie nie lubili tego typu muzyki? A może błąd leży po stronie organizatorów, którzy źle rozpropagowali tę imprezę? Ci ostatni przekonywali nas, że tuż przed balem posiadali już osiemdziesiąt rezerwacji. Niestety tylko rezerwacji. Ci pabianiczanie, którzy wyrazili chęć uczestniczenia w pożegnaniu karnawału przy dźwiękach muzyki zespołu Roma, niech żałują, bo pomimo małej frekwencji zespół grał i śpiewał tak, jakby na sali był komplet. Nieważna jest ilość, tylko jakość, powiedział Don Wasyl, a jakość była naprawdę fantastyczna.
Очи черные, очи страшные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, хочу видеть вас, я в недобрый час.
Kiedy przyjedziecie ponownie do Pabianic?
Zawsze jesteśmy do usług, o ile tylko nas ktoś z organizatorów zaprosi. Jesteśmy po to, żeby występować, śpiewać, tańczyć, grać. No i chyba jesteśmy ostatnimi i jedynymi Romami, którzy są autentyczni w swoich, w swoim koczowaniu tego taboru cygańskiego, ponieważ wędrujemy cały czas, gdzie się przemieszczamy od wsi do wsi, od miasta do miasta, od kraju do kraju i ciągle gdzieś wędrujemy i pokazujemy te nasze tradycje, tą muzykę, naszą, ten folklor. I w związku z tym wszędzie, gdzie nas tylko będą zapraszać, zapraszają, z przyjemnością korzystamy z zaproszenia i występujemy. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że nas zaproszono dzisiaj tutaj, żeby Państwa zabawić, tutaj mieszkańców Pabianic, co będziemy czynić z wielką przyjemnością. Pozostało mi tylko jeszcze powitać Państwa w moim języku. Budbach sasty pensare romenge, te ja sare saste bachtałe i jamete ja was roma saste bachtałe. Wszystkim wszystkiego najlepszego. Oby nasze piosenki przynosiły Państwu szczęście i radość, żebyście Państwo mogli zapomnieć chociaż przez chwilę o swoich kłopotach, o troskach.
Koszykarki Polfy awansowały do półfinałów rundy play-off. W sobotę pabianiczanki pokonały w Gdańsku miejscowy Start pięćdziesiąt osiem do czterdziestu ośmiu, prowadząc do przerwy czterdzieści trzy do trzydziestu. Najwięcej punktów dla naszej drużyny zdobyły Trześniewska dwadzieścia i Wlaźlak szesnaście. W półfinałach Polfa zmierzy się z krakowską Wisłą, która po sobotniej porażce w Toruniu w niedzielę pokonała A Z S siedemdziesiąt dwa do czterdziestu siedmiu, wygrywając rywalizację trzy do jednego. Nie wiadomo, kto będzie przeciwnikiem Polfarmy. Gdynianki pokonały w ćwierćfinale trzykrotnie Ślęzę i czekają teraz na wynik rywalizacji Ł K S-u z Kolorem Cup. Łodzianki, wygrywając w sobotę i niedzielę dwa spotkania, doprowadziły do remisu. O tym, która z drużyn awansuje do półfinału, zadecyduje piąty mecz. Pomimo iż spotkanie odbędzie się w Rybniku, Ł K S nie stoi na straconej pozycji. W miniony weekend łodzianki udowodniły, że stać je na pokonanie rywalek. Ósmoklasistki ze szkoły podstawowej numer trzy zdobyły pierwsze miejsce w pływackich drużynowych mistrzostwach powiatu pabianickiego rozegranych w miniony piątek na pływalni Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. W zawodach udział wzięły reprezentacje gimnazjów i ósmych klas szkół podstawowych. Drugie miejsce wywalczyły dziewczęta z gimnazjum numer jeden, trzecie zawodniczki ze szkoły podstawowej numer dziewięć. Na ogólny wynik złożyły się punkty zdobyte w poszczególnych konkurencjach, to znaczy stylu dowolnym, klasycznym i grzbietowym. Najlepsze pływaczki to Anna Hartman ze szkoły podstawowej numer trzy, która triumfowała w stylu dowolnym i klasycznym, oraz Marta Milczarek z dwójki, zdobywczyni pierwszego miejsca w stylu grzbietowym. W tej samej kategorii wiekowej rywalizowali również chłopcy. Mistrzostwo powiatu zdobyła podobnie jak wśród dziewcząt drużyna ze szkoły podstawowej numer trzy. Drugie miejsce zajęli pływacy z gimnazjum numer jeden, trzecie drużyna ze szkoły podstawowej numer trzynaście. Jutro w godzinach od piętnastej do szesnastej dyżur radnego pełnić będą w Urzędzie Miasta Zbigniew Dychto, wiceprzewodniczący Rady Miasta, oraz Wiesław Madejski, przewodniczący Komisji Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. W siedzibie Starostwa Powiatowego Marek Ostojski, wiceprzewodniczący Rady Powiatu, oraz Hanna Firlej, przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.